Witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj idziemy w poszukiwaniu jakiejś sukienki. Idę do galerii właśnie i myślę, że będziemy czegoś szukać w Zarze.
What if the world had more of your
Bo w Mohito nie było w ogóle nic ciekawego. Teraz jestem w Zarze, wzięłam parę sukienek i będziemy sobie właśnie przymierzać. Tak się prezentuje pierwsza sukienka, ale jest bardzo krótka. A ogólnie jest bardzo fajna, materiał przyjemny, ale jest bardzo krótka. Nie wiem, czy mi tyłka nie będzie widać. Kurczę. Tu jest taka kokardka. Przymierzyłam sobie teraz taką tą kurtkę i jest strasznie ciężka i krępuje mi ruchy, więc to nie jest kurtka dla mnie. Na pewno nie. Bardzo niekomfortowo się w nią czuję, nie tyle co, że w wyglądzie, ale jest bardzo ciężka taka. Tak się prezentuje trzecia sukienka. I tu wszystko jest ok, się dopięłam, ale jest problem. Jest za krótka. Ja nie wiem, o co chodzi, po prostu rękawy mam takie trochę przydługie, a ona jest za krótka, zobaczcie. Jak usiądę, to mi po prostu tyłek będzie widać. Ja nie wiem. I tu jest jeszcze taki pasek. Nie wiem, co mam robić. I tak wszystkie pewnie sukienki będą tutaj. Tak się prezentuje kolejna propozycja. No jest bardzo ładna, ale oczywiście jest krótka. I tutaj mam zapięcie, zaraz zobaczymy, czy mi już udało <laughs> się je zapiąć. Ale jest bardzo ładna, więc nie wiem. I to ostatnia sukienka, ale nie podoba mi się. Mam tu jeszcze takie pufki i to nie jest w ogóle w moim stylu. I jest również krótka. Wróciliśmy do domu i niestety nie kupiłam żadnej sukienki. O, jestem tu ubrudzona. Ale to dlatego, że nie mogłam się zdecydować, a chciałam wziąć mój rozmiar tej czarnej, takiej satynowej. Um, ale niestety jakaś pani przymierzała tą sukienkę i rozerwała zamek, więc nie wzięłam jej, a nie było drugiej sztuki. I teraz patrzę na internecie, że czarny kolor również nie ma nigdzie na internecie. Jest tylko khaki kolor. A mi zależało chyba bardziej na tym czarnym, więc po prostu jutro, bo dzisiaj mam nockę, idę do pracy i jutro mam jeszcze rzęsy na czternastą i po rzęsach wybiorę się jeszcze do drugiej galerii w poszukiwaniu po prostu <laughs> tego mojego rozmiaru i koloru. I może przymierzę jeszcze wtedy parę innych sukienek i coś uda nam mi się wybrać. Co prawda mam już tylko parę dni, ale no już raczej zamówić coś nie zdążę, więc lepiej po prostu pójść i poszukać po galeriach. Więc widzimy się jutro.
Przyszłam do Zary poszukać tej sukienki, co wam mówiłam, satynowej i nie ma tutaj w ogóle mojego rozmiaru. Jest jedna sztuka, ale oczywiście znów jest zamek rozwalony, więc po prostu brak mi słów. Po prostu ja nie wiem i teraz jak mam zamówić, to nie przyjdzie mi do poniedziałku, więc nie wiem, co mam robić. Znalazłam parę kolejnych propozycji, ale nie wiem, czy coś z tego będzie, więc nie wiem, co zrobię. Tak wygląda ta sukienka i wydaje mi się, że wygląda nawet dosyć szczupło. Co prawda przymierzanie na spodnie trochę za mała, jakby był większy rozmiar, ale no niestety. I też jest dosyć krótka. Ogólnie ta sukienka jest bardzo ładna, ma takie ładne szycia, ale jest za mała i mogę sobie zrobić z niej tylko narzutę, a nie ma większych rozmiarów w ogóle, są same małe rozmiary pozostawały, ale do poniedziałku nic mi nie dojdzie prawdopodobnie, więc nie wiem, nie wiem, co mam teraz zrobić kompletnie, a byłaby naprawdę bardzo ładna. Przymierzałam tą haki, mniejszy po prostu rozmiar, ale też nic z tego i ona poza tym jest tutaj pozaciągana. <laughs> Więc zapytam się panią jeszcze w innej galerii, e, czy jest może jakiś rozmiar. Co prawda wczoraj byłam, ale nie wiem, może na zapleczu. Nie wiem, co mam robić, jestem załamana, że nic nie znajdę. A co do tej sukienki, to może bym ją wzięła, bo nie jest jakoś za mała, ani nic, ale jest pozaciągana. A to jest ostatnia sztuka, więc jeszcze pani spytać, czy na pewno nigdzie nie ma. I jak nie ma, to... to nie <laughs> wiem, co dalej. Nie wiem, może do innych sklepów pójdę. Du, du, dużo tego szukania mnie teraz czeka. Jestem załamana. A jeszcze nie poszłam na rzęsy, tak jak widzicie, nie mam, ale to jest długa historia, więc ja nie wiem. Mam takiego pecha dzisiaj, słuchajcie. <sighs> Może potem wam opowiem. Już nie wspomnę o tym, że spałam z trzy godziny, bo jestem po nocce. Idę popytać o resztę rzeczy, jak nic nie znajdę, to idę jeszcze na dziecięce zobaczyć coś. I nie wiem, będę szukała po innych sklepach jeszcze, bo raczej mi do poniedziałku nie dojdzie, więc pani też mówiła, że raczej nie dojdzie. Byliśmy w H and M i też nic nie znaleźliśmy, ale idziemy coś zjeść i będziemy szukać dalej, bo to jest jeszcze half price i jest jeszcze reserve, więc może coś znajdziemy.
What if the world had more?
Jecie pizzę e, nożem, widelcem czy rękoma, bo jesteśmy w Pizza Hut i mi już mówi, że mu się sztućce nie przydadzą.
Nie no tak.
No, no ja będę jadła nożem widelcem.
Pizzy się nie je.
Nie jesteś w chlewie.
Sobie je.
If the world had more of your smile? What if the wind could spread your love?
E, przedwczoraj byłam w Home and You i nagrywałam dla was vloga, vloga i tam były rzeczy halloweenowe na wyprzedaży, a dzisiaj całe Home and You w rzeczach świątecznych. Ja tylko przechodziłam, więc tylko wam pokażę.
What if the world had more of your smile? What if the Wind could
Jest akurat dzisiaj druga rzecz, dziesięć złotych. Zobaczcie to, Jezus. Jakie to wszystko... No, już, już. <laughs> Już byś pobił.
Ale
Ja cię kręcę. A jeszcze Halloween był niedawno i w ogóle, nie? Tutaj ostatnio stały obrazy, a teraz zobaczcie, jakie piękne bombki. Prześliczne są. Tutaj mamy takie piękne laski. Przecudowne, przecudowne.
spread your love. What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
Już wychodzimy z Home and You, bo nie przyszliśmy tutaj po to, tylko szukać sukienki. Jesteśmy teraz w Reserve i przymierzam właśnie sukienki, ale większość okazuje się, że są niedobre. Teraz przymierzam taką, ale nie podoba mi się. Pogrubia mnie, tak mi się wydaje, to mi się w ogóle nie podoba. Więc przymierzamy dalej. Byliśmy w Half Price, ale nic tam nie było. Byliśmy w H M-ie, też nic nie było, więc ja nie wiem. Kolejna sukienka. Nie wiem, chyba nie podoba mi się. Chociaż tu jakbym dała jakiś pasek, bo mam w domu. Może nie byłoby tak źle, taka w kropeczki. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie, to, to nie jest to, w czym bym chciała iść, ale ja nie mam za bardzo wyboru. Bo nie mam w czym iść, naprawdę nie mam w czym iść. Ale też kupić coś, bo nie mam nic, też jest bez sensu. Kolejna rzecz, sweterek, jakaś porażka. Tragicznie wyglądał i jeszcze mnie pogrubia. Nie, to jest straszne. Nic nie znajdę. Dzień następny. Ja dalej jestem bez żadnej sukienki, nic nie znalazłam wczoraj. Nic nie było ciekawego, nic już nie zdążę zamówić, więc lecę teraz szybko na rzęsy. Tak dosłownie szybko, bo już jestem spóźniona. I potem znów lecę dalej do galerii. Szukać jakichś sukienek, nie? Już takie resztki, ale tak się prezentuje bez rzęs. <laughs> Ale zaraz wam się wyświetlę już po. Ja już jestem po rzęsach. Są bardzo delikatne, ale z tym razem najwyżej sobie zrobię jakąś większą objętość. Pani robiła mi je tylko godzinkę, zawsze leży dwie i pół, więc jestem trochę w szoku. A teraz lecę na tramwaj i lecę do tej galerii, a potem już do mnie dojedzie i będziemy robić razem zakupy. Byłam w wielu sklepach, w Zarze, w Pull and Bear, w T K Maxie nic nie ma i teraz jestem w New Yorkerze i znalazłam takie e, dwie sukienki na promocji i będę przymierzała, ale coś czuję, że to dalej nie to i raczej już więcej sklepów nawet nie mam. Nawet przymierzam na spodnie, bo już jestem taka, już mi wszystko obojętne. Taka po prostu tylko czarna.
I tutaj ewentualnie pasek można sobie przełożyć. Mam parę takich w domu, ale czy to jest to? To jest po prostu zwykła sukienka. To jest ta sama sukienka, tylko akurat w panterkę.
Daria, proszę o gaz na piętrze.
Nie wiem, one są po prostu zwykłe i tutaj też sobie ewentualnie jakiś paseczek dam. Nie mam pojęcia, co mam robić. Już nie ma więcej sklepów, nie ma nic, nic nie ma. Więc po prostu chyba wezmę może tą. Bo mam też fajny płaszczyk, będzie pasował. Nie wiem. Musimy teraz sobie coś zjeść, bo w sumie nawet śniadania nie jadłam, a mi już przyszedł i kupiłam tą panterkową sukienkę. Jeszcze ją przymierzę w domu i wam pokażę. Byliśmy jeszcze na zakupach spożywczych, żeby uzupełnić naszą lodówkę, ale dzisiaj mieliśmy zrobić jakiś obiad, a jednak nie robimy, bo już jest dosyć późno, a tym bardziej, że byliśmy przed chwilą coś zjeść, to dzisiaj nic nie robimy na obiad. I pokażę wam w domu, co kupiliśmy. My już wróciliśmy do domu i właśnie wam pokazuję, co kupiliśmy. Więc tak, kupiłam jedne sajgonki, my lubimy je, nam smakują, już są gotowce, te są z warzywami, mieszankę do ryżu na patelnię, ziemniaczki, zupki chińskie, takie awaryjne dwie. Wzięłam sobie jeden barszczyk, bazylię. Kupiliśmy sobie pączka z dobrej pączkarni, bo one są najlepsze tutaj. Ziemniaczki, ketchup, jakąś tam pasatę, ogórki, buraczki. Takie rzeczy sobie wzięliśmy. Wzięłam pierwszy raz te lody. Będziemy je spróbować, jak smakują, jakaś tam chemia, trochę warzywek. Dużo nie kupowaliśmy, bo jedziemy do babci. Teraz na weekend w odwiedziny, to babcia pewnie nam tam da, bo handluje na rynku, to dlatego tak mało wzięliśmy. Mamy tutaj szokobonsy i jest nowy Kitty Cat. Będziemy go próbować, ale to później. Tu wzięliśmy oczywiście takie rzeczy do kanapek, ale chciałam Wam pokazać najbardziej to. Te nuggetsy halloweenowe i to było ostatnie opakowanie. Jak weszła gazetka, to szukaliśmy ich, ale nie było nigdzie. I dzisiaj przechodziłam sobie na mrożonkach i zobaczyłam ostatnią paczkę i od razu się na nie rzuciłam. One były w sumie dosyć drogie, bo chyba jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jest tutaj dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć nawet. czterysta gram, ale były nawet rozwalone opakowanie, ale widzę, że to jest wszystko w porządku, w sensie ktoś tylko rozerwał. No i takie wzięłam, bo nie mogłam się powstrzymać, mówię, nie, no musimy je wziąć, musimy je wziąć. I oczywiście y, będziemy je próbować, to Wam powiem, jak nam smakowały. Możecie napisać, czy już je próbowaliście i czy Wam smakują, bo jestem ciekawa w sumie, jaki to będzie smak.
Kupiłam tą sukienkę, co Wam pokazywałam na nagraniach. Nie było nic ciekawego, chciałam wziąć tą fajną z Zary, ale ją chyba sobie zamówię po prostu i tak, ale po prostu na święta. Będę ją miała, a tą wzięłam taką, żeby była już, bo wszystkie sprzedałam na Vinted i nie spodziewałam się, że po prostu nic nie znajdę dla siebie, ale znalazłam, może być. E, właśnie postanowiliśmy, że spróbujemy tych nuggetsów e, sobie, żeby Wam powiedzieć, czy są dobre, bo może jeszcze uda Wam się ogarnąć na Halloween. W sumie nie jest ich tak mało, jak teraz patrzę. I tu trochę wysypałam tych ziemniaczków. Kupiliśmy te właśnie z Lidla i teraz uważam, że one w ogóle piszą, że są pikantne. Mam już wyjęte wszystkie, tylko się zastanawiam, co to jest, bo to chyba miał być duszek. Yy, nie, to chyba miała być dynia. Bo widzę, że tutaj dyni nie mamy, więc... Aha, już rozumiem. To w sumie trochę przypomina dynię i tu ogonek. A ta po prostu jest trochę taka nieudana, ale ogólnie bym się <laughs> nie domyśliła sama. Więc dajemy teraz do piekarnika i będziemy testować. Tak to się wszystko prezentuje. Wezmę kawałek łapki tego duszka. Ja takie trochę bardziej mm, przypiekłam, bo ja wolę bardziej przypieczone. A tutaj ten sos, co widać, to to jest sos z McDonalda, kiedyś nam został. Próbujemy? I jak myślisz?
Ale te łódki ostre.
Łódki, o, o, łódki, łódki <laughs> ostre. Ja jem do tego z majonezem.
A kurczaczki nie lubię.
Ale są bardzo dobre te łódki. A kurczak też. Może być, naprawdę. Jest ok. Spodziewałam się, że będzie taki sztuczny mocno, ale jest dobry. Jest ok. Właśnie montuję vloga i zobaczyłam, że się z Wami nie pożegnałam, więc chciałam Wam podziękować za to, że dotarliście aż do końca. I dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, jeżeli Wam się podało. Zapraszam do subskrypcji. Buziaki, pa!